Jak długo membrana paroprzepuszczalna może czekać na pokrycie dachowe? Każdy producent na banderoli membrany oznacza czas ekspozycji na słońce. Chodzi o destrukcyjne działanie promieniowania ultrafioletowego. Zazwyczaj są to trzy miesiące, czasem sześć. I teraz w zasadzie powinien być to jeden ciąg technologiczny. Układanie membrany i od razu układanie pokrycia dachowego. Ale pamiętaj, w tym czasie membranę trzeba zasłonić również od spodu, w okapie, w szczytach i na poddaszu.